Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Pozwól sobie śpiewać w życiu swoją własną pieśń. Cieszyć się lepszym życiem na swój własny sposób. Nie potrzebujesz się z nikim porównywać. Najlepszymi doradcami i przewodnikami są twój wspaniały umysł oraz mądrość twego serca. Wiesz, czego chcesz i znajdziesz najlepszy sposób, aby to osiągnąć. Dokładnie tak.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.